Ciekawostki, błędy i gafy, a na koniec podsumowanie całego trzeciego odcinka trzeciego sezonu. Tytuł odcinka to Kandydat do przestępstwa. Premiera czwartego listopada siedemdziesiątego trzeciego roku. Zanim przejdziemy do sedna odcinka, przypomnijmy sobie fabułę i o co chodziło w tym odcinku. Posłuchajmy. Tydzień przed wyborami kandydat na senatora, Nelson Hayward, ma duże szanse na wygraną, szczególnie odkąd jego szef kampanii, Harry Stone, rozpowszechnił plotki o grożącym mu zamachu. Hayward zyskał w ten sposób rozgłos, uchodząc za silnego w obliczu zagrożenia. Teraz jednak wymagający Stone nalega, aby żonaty Hayward porzucił swoją kochankę, Lindę Johnson. Hayward zabija Stone'a, wykorzystując jego własne pogłoski o politycznym zamachu jako motyw zabójstwa. Jego alibi na czas zbrodni to przyjęcie urodzinowe jego żony Wiktorii. Columbo jest zaintrygowany kilkoma szczegółami, między innymi tym, w jaki sposób zabójca mógł zabić Stone'a w ciemnościach lub skąd Hayward wiedział, że ma zamówić nową marynarkę w miejsce tej uszkodzonej podczas strzelaniny, zanim do niej doszło. Aby uśpić narastające podejrzenia, Hayward próbuje sfingować kolejny zamach na swoje życie, ale Columbo jest o krok przed nim. Coś się już wyjaśniło i przypomniało z odcinka, zapraszam dalej do słuchania. Piosenka dla dzieci Ten stary człowiek pojawia się w prawie każdym odcinku serialu Columbo, czasami jako muzyka w tle, ale najczęściej słyszymy ją, gdy porucznik śpiewa ją, nuci lub gwiżdże. To jedyny odcinek, w którym morderca, Jack Coppler jako kandydat na polityka, Nelson Hayward, posługuje się tą melodią. W tym przypadku gwiżdże ją, przygotowując się do nakręcenia spotu wyborczego. Kate Siegel, która gra sekretarkę w siedzibie sztabu wyborczego, jest córką reżysera tego odcinka, Borisa Segale. Kochanka, Linda Johnson, jest wielokrotnie pokazywana w czerwonej sukience z motywem szkarłatnej litery. Kiedy poruczniki odbiera swój samochód z naprawy, mechanik wręcza mu rachunek na sześćdziesiąt pięć dolarów i dwadzieścia pięć centów. To równowartość około czterystu piętnastu dolarów w dwudziestym drugim roku. Ilekroć Columbo jest pytany, czy kiedykolwiek rozważał kupno innego samochodu, jego odpowiedź jest zawsze taka sama: mam inny samochód, jeździ nim moja żona, ale to nic specjalnego. To tylko środek transportu.
To pytanie zostało mu zadane również wcześniej, w odcinkach Etiuda w czerni i Requiem dla upadłej gwiazdy. Jeden z niewielu odcinków, w których Columbo pojawia się przed morderstwem. Jest wśród tłumu na samym początku odcinka. Odkrycie przez Columbo rozbitej tarczy zegarka ofiary, wykorzystanej do ustalenia fałszywej godziny śmierci, powtórzy się w odcinku Columbo Śmierć trafia na jackpot z dziewięćdziesiątego pierwszego. Robert Karnes, który gra sierżanta Vernona, grał sierżanta Grovera w odcinku Dżungla Szklarni tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Na tylnej okładce wydania B V D Columbo, trzeci sezon podano, że w tym odcinku występują Jack Coppler i Kate Siegel. Jednak rola Segal jest bardzo mała. Pojawia się jako sekretarka w scenie w biurze kampanii, ma tylko jedną kwestię i można ją bardzo krótko dostrzec później, podczas sceny przyjęcia. Kobietą na przyjęciu urodzinowym, ubraną w długą, dzianinową sukienkę z dopasowanym kardiganem i srebrnymi butami na korkowej podeszwie, jest Lucille Meredith, żona producenta Rolanda Kirby. Peter Falk pojawił się z Jani Linville w swoim pierwszym występie telewizyjnym. Było to w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku w serialu antologicznym Robert Montgomery Presents. Program nosił tytuł Return Visit, a jego fabuła opowiadała o człowieku, który po odniesieniu sukcesu w nowojorskim świecie biznesu powraca do rodzinnego miasta, aby zobaczyć przyjaciół i rodzinę, których kiedyś odrzucił. Kiedy Nelson ogląda sondaże w telewizji pod koniec odcinka, na regale z książkami znajduje się książka Tysiąc dni, wydana w sześćdziesiątym piątym, napisana przez Artura M. Schlesingera, opowiadająca o czasach prezydentury J F Kennedy'ego. Premiera we francuskiej telewizji T F jeden odbyła się osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku pod tytułem Columbo. Kandydat do przestępstwa. W garażu domu na plaży, kiedy Columbo i wszyscy policjanci są tam w celu zbadania morderstwa, stoi czerwona Vespa Smallframe. Dwie sofy w salonie Haywardów to dokładnie te same, które wykorzystano w salonie Ketty Goodland w odcinku Dżungla Szklarni z poprzedniego sezonu. Nie jest pewne, czy doszło do gafy, to jest nazwania postaci imieniem aktora, gdy postać Johna McCanna, w napisach końcowych wymieniona tylko jako oficer, jest wołana jako John. Podczas wycieczki po winnicy przewodnik twierdzi, że nie produkują szampana, ponieważ pan Carsini go nie lubi. Tymczasem istnieją przepisy prawne, sięgające lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, które stanowią, że tylko wina z regionu Szampanii we Francji mogą być legalnie nazywane szampanem. Daną Elkar, który gra doktora Benjamina, zagrał później pułkownika Larda w serialu telewizyjnym Baa Baa Black Sheep i Pete Thorntona w serialu telewizyjnym, oryginalnym, MacGyver.
W późniejszych latach oślepł na skutek jaskry. Ale to nie przeszkodziło, aby grał dalej w serialu. MacGyver, może mam zrobić z niego ciekawostki? Jak tak, to piszcie. Przy kolacji Karen przypadkowo nazywa Carsiniego panem Adrianem. Pan Adrian, Gilbert Adrian, był projektantem kostiumów w złotym wieku Hollywood. To on ubrał Joan Crawford w poduszki na ramiona, a Judy Garland w czerwone pantofelki. Donald Pleasence, który gra Adriana Carsiniego, zagrał później doktor Loomisa w filmie Halloween z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Julie Harris, która grała Karen Fielding, była aktorką broadwayowską, która zdobyła pięć nagród Tony. Ciekawe powiązanie z serialem telewizyjnym The Monkees. Scenarzysta tego odcinka, Stanley Ralph Ross, pisał scenariusze do tego serialu. Trzech aktorów z obsady, Regis Kordic, Monte Landes, Vito Uscati, pojawiło się w różnych odcinkach. Drugi raz, kiedy Columbo mówi podejrzanemu o morderstwo, że zrobił coś złego. W podwójnej ekspozycji mówi Robertowi Culpowi, że ukradł drogi kawior, a w tym odcinku mówi Donaldowi Pleasensowi, że ukradł rzadką butelkę Porto. Czy ten odcinek był idealny? Absolutnie nie i mam zamiar to udowodnić. Oto błędy, jakie znalazłem, zaczynamy. Krawiec Chadwick zakłada okulary, a potem w zbliżeniu okulary znikają. Po powrocie do ujęcia ogólnego okulary pojawiają się z powrotem na jego nosie. Szkic miejsca zbrodni wykonany przez Columbo zmienia się między ujęciami. Najbardziej zauważalną różnicą jest znak X oznaczający pozycję ciała, który przełącza się między liniami ukośnymi a liniami pionowymi a poziomymi. Kiedy Columbo wchodzi do biura Haywarda, aby narysować schemat miejsca zbrodni, kubek z ołówkami na biurku Haywarda zmienia swoje położenie. Raz jest przewrócony, ujęcie z przodu, a raz stoi, ujęcie z tyłu. Kiedy Columbo używa żółtych i czerwonych modeli samochodów, umieszcza żółty samochód z oknem, czarna zakrzywiona linia, skierowanym do tyłu. W następnym ujęciu okno jest skierowane do przodu. Kiedy senator schodzi po schodach ze swoim zespołem P R, ma na szyi papierową ochronę do makijażu. Papier jest zmięty. Panna Johnson woła go do siebie. On zdejmuje wtedy papier, który jest teraz gładki. Hayward początkowo nie zamknął do końca drzwi sejfu, a jednak w następnym ujęciu są one zamknięte, po tym, jak Linda wchodzi do pokoju i rozmawiają przy biurku. Po tym, jak Hayward odpala petardę, tuż obok jego żony i sekretarki stoi mężczyzna z przypinką Haywarda.
Udaje mu się pojawiać i znikać między kolejnymi ujęciami, a potem znika całkowicie. Kiedy Columbo wchodzi do furgonetki koronera, aby obejrzeć ciało, otwiera tylną klapę jak zwykłe drzwi, ale kiedy wychodzi, klapa jest opuszczona. Haywood wkłada broń do teczki i przekręca zamek szyfrowy, aby ją zamknąć, ale później wyjmuje teczkę z sejfu, a teczka nie jest zamknięta. Podczas przyjęcia urodzinowego Vicky Haywood kilkakrotnie i bez wyraźnego powodu przełącza się między stanem bez stanika a ze stanikiem. Gdy Columbo opuszcza prywatne biuro kampanii senatora, odwraca się w otwartych drzwiach. W tle widać kobietę w zielonej marynarce, trzymającą dokumenty. W następnym ujęciu ta sama kobieta rozmawia z kimś za Columbo i panną Johnson. Na zegarku, zanim ten zostaje rozbity na podłodze garażu, wyraźnie widać markę Lucerne na górnej połowie tarczy, a w ujęciu po rozbiciu logo znika. Kiedy porucznik siedzi trzymając duże pudło, jego prawa ręka zsuwa się na krawędź, ale kiedy scena zmienia się na inną kamerę, jego prawa ręka spoczywa niemal na środku pudła. Nasz bohater pali, kiedy po raz pierwszy wchodzi do biura Nelsona. Na zewnątrz biura wchodzi z rękami założonymi za siebie i cygarem w ustach. Kiedy scena zmienia się na ujęcie z wnętrza, jego ręce są z przodu, prawą trzyma cygaro przy policzku, a lewą trzyma się prawego łokcia. Kiedy Haywood przygotowuje się do nagrania spotu reklamowego, charakteryzator dwukrotnie podchodzi do niego, raz w ujęciu średnim, a raz w ujęciu ogólnym. Karafka z whisky, z której pani Hayward nalewa sobie drinka, zmienia miejsce, zanim Nelson Hayward wejdzie na chwilę do pokoju, aby zadzwonić w trakcie przyjęcia. Foliowe opakowanie na płaszczu, który został dostarczony do biura sztabu wyborczego senatora, zmienia swoje położenie między ujęciami. Columbo również zmienia pozycję, oglądając płaszcz. Na początku odcinka Haywood wkłada broń do teczki i przekręca zamek szyfrowy, aby ją zamknąć, później wyjmuje teczkę z sejfu, ale teczka nie jest zamknięta. Kiedy Columbo rozmawia z Lindą Johnson, aby się przedstawić, przed nimi przechodzi kobieta w białym wełnianym kapeluszu z dziurami. W następnym ujęciu ta sama kobieta rozmawia z kimś za Columbo i panną Johnson. Kiedy Columbo rozmawia z detektywem na miejscu zdarzenia w garażu Haywarda, jego cygaro znajduje się najpierw w lewej ręce. Następne ujęcie pokazuje detektywa, a kiedy w kolejnym ujęciu Columbo jest widziany z przodu, cygaro znajduje się w jego prawej ręce, nad głową. Kiedy Haywood strzela z pistoletu w ścianę, używa wyciszonego rewolweru. Rewolwerów nie da się wyciszyć za pomocą tłumika.
Działa to tylko w przypadku pistoletów automatycznych lub samopowtarzalnych. Po tym, jak prezenter zaczyna podawać wyniki wyborów, a nie sondaże, kandydat i jego żona idą głosować. Wyniki głosowania rzeczywiście spływają z poszczególnych komisji wyborczych, ale dopiero po zamknięciu lokali wyborczych. Godzina zamknięcia jest ustalana przez stan i jest taka sama w całym stanie. Jeśli prezenter odczytuje wyniki głosowania z poszczególnych komisji wyborczych, a tak jest, to lokale wyborcze zostały zamknięte. Nawet dla kandydata trudno jest głosować po zamknięciu lokali wyborczych. Krawiec mówi Columbo, że jest wiele odcieni brązu, na przykład jasny brąz, brązowy i kremowy. Kremowy nie ma nic wspólnego z brązem. Każdy malarz wie, że aby uzyskać kolor kremowy, należy zmieszać biel i żółć. Kremowy to po prostu odcień bieli. Krawiec powinien być świadomy tego faktu. Nelson przygotowuje anonimowy list do siebie. Pocięta gazeta leżąca w pobliżu sugeruje, że list został spreparowany z wycinków gazet, jednak rozległe białe pola otaczające poszczególne słowa, w różnych czcionkach, zdradzają, że zostały one wydrukowane pojedynczo na pustym arkuszu przed wycięciem, bez żadnych sąsiednich słów ani liter. Kiedy Nelson wychodzi na balkon, aby strzelić z pistoletu przez szybę, widok na miasto za nim to ewidentnie obraz z fałdami i śladami pędzla. Mimo że Harry został postrzelony w klatkę piersiową i głowę, nie ma na nim krwi. Columbo i pani Hayward rozmawiają przy basenie, podczas gdy Nelson Hayward jest filmowany do spotu wyborczego, czytając z plansz. Jego słowa nie pokrywają się z tym, co jest napisane na planszy, którą widzi widz, gdy kamera śledzi Columbo i panią Hayward. Porucznik czyta gazetę, której artykuły zawierają te same siedem akapitów, zmiennie powtarzane, które zostały użyte w gazetach przedstawionych w odcinku Piękna, ale zabójcza dwa miesiące wcześniej. Żaden z tekstów nie ma nic wspólnego z nagłówkami. Nelson Hayward odpala petardę na balkonie, aby ludzie w drugim pokoju pomyśleli, że ktoś do niego strzelił. Detektyw natychmiast wpada do pokoju i wychodzi na balkon, żeby poszukać strzelca. Z łatwością zauważyłby papier z wybuchającej petardy. Około pierwszej minuty i dwudziestej piątej sekundy filmu obraz na ekranie telewizora porusza się gwałtownie, co sugeruje nałożony obraz, który nie został do końca zesynchronizowany. Jeden błąd dotyczący niesynchronizowanego audio-wideo. Hayward początkowo nie zamyka do końca drzwi sejfu, a jednak słychać głośny zgrzyt.
Jeden błąd dotyczący geografii. Droga, którą Columbo pokonuje holownikiem, jest niemożliwa. Kiedy Columbo opuszcza dom na plaży, ocean znajduje się po jego prawej stronie. Nadal jest po jego prawej stronie, gdy później jedzie wzdłuż plaży. Po tym, jak zatrzymuje się przed autostradą, by sprawdzić stoper, skręca w prawo na autostradę, a ocean znajduje się teraz po jego lewej stronie. Dwa błędy, dziury fabularne. Kiedy Columbo i Hayward omawiają możliwy kąt strzału, żaden z nich nie bierze pod uwagę, czy w jadącym za nimi samochodzie nie mogły znajdować się dwie osoby. W tym scenariuszu kierowca parkuje z boku, jak pokazano, oświetlając Stone'a, podczas gdy pasażer wysiada i strzela do Stone'a. Chociaż Columbo wyciąga podejrzany pocisk z płyty gipsowo-kartonowej, otwór nadal nie jest większy niż rozmiar otworu wejściowego. Po tym, jak Hayward popełnił morderstwo, podmienia zegarek Harry'ego na swój własny i cofa go z około dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem na dwudziestą pierwszą dwadzieścia, zanim go rozbija, aby ustawić czas. Następnie Hayward udaje się na przyjęcie niespodziankę dla swojej żony w ich domu i dzwoni na policję, aby zgłosić rzekome morderstwo na swojej osobie przez fałszywego zamachowca. Jego alibi jest zatem takie, że w chwili morderstwa był na przyjęciu. Aby jednak dopełnić oszustwa, powinien był przekręcić zegarek do przodu, na czas po tym, jak widziano go na przyjęciu, a nie do tyłu, na czas przed jego przybyciem. Kiedy Columbo przybywa na miejsce zbrodni, dotyka przodu samochodu Haywarda i zauważa, że jest zimny. Tak więc samochód musiał stać w garażu znacznie dłużej, niż zeznawał Hayward, a morderstwo musiało mieć miejsce wcześniej, niż sugerował zepsuty zegarek. Trzy błędy z widocznym mikrofonem. Cień mikrofonu porusza się po włosach Columbo, gdy rozmawia z Nelsonem o odebraniu marynarki na sobotę. Cienie mikrofonu pojawiają się na wewnętrznej stronie drzwi wejściowych, gdy pani Hayward wpuszcza Columbo po raz pierwszy. Kiedy Columbo każe sprawdzić swój samochód, włącza wycieraczki i zauważa, że jedna nie działa. Odbicie mikrofonu jest widoczne w prawym górnym rogu przedniej szyby. Błądu postaci. Kiedy Columbo zostaje zatrzymany do kontroli pojazdu, pyta dwóch patrolantów o drogę na Ridgeway Drive, ale drugi patrolant, Jude Ferris, odpowiada wskazówkami dojazdu na Ridgewood Drive. Trzy błędy. Zachowanie niezgodne z charakterem postaci. Tuż przed rozpoczęciem nagrywania reklamy słychać na niebie samolot. Ekipa normalnie przerwałaby nagrywanie, ponieważ dźwięk zostałby zarejestrowany przez mikrofon. Ekipa filmowa powinna była znacznie wcześniej powiedzieć Columbo i pani Hayward, żeby byli cicho, skoro szeptali podczas nagrywania. Nawet kiedy odeszli do pobliskiego stołu, prawdopodobnie byli zbyt blisko i ich rozmowa mogła zostać zarejestrowana przez mikrofon.
Reżyser reklamy nie byłby osobą, która użyłaby klapsa przed rozpoczęciem zdjęć do reklamy. Wcześniej widać innego członka ekipy, który chodził z klapsem. To on powinien był go użyć. Czy to już koniec? Ależ nie. Podsumujmy zatem ten odcinek. Kandydat na mordercę to intrygujący odcinek Columbo, w którym poznajemy Nelsona Haywarda, kandydata na senatora uwikłanego w sieć swoich własnych intryg. Kiedy jego szef kampanii, Harry Stone, staje się niewygodny, Hayward decyduje się go wyeliminować, wykorzystując plotki o zamachu na swoją osobę jako zasłonę dymną. Columbo, tradycyjnie zagubiony i pozornie niegroźny, szybko dostrzega nieścisłości w historii Haywarda. Stopniowo, rozplątując sieć kłamstw, prowadzi nas do satysfakcjonującego finału, demaskując cynicznego polityka. Mimo kilku drobnych potknięć technicznych, odcinek trzyma w napięciu i oferuje inteligentną łamigłówkę, która w pełni usatysfakcjonuje fanów porucznika. Moja ocena osiem na dziesięć. To już będzie na tyle. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja składając ten tekst.